Joanna Przetakiewicz o zaręczynach. To ona oświadczyła się Rinke Rooyensowi, i to w jaki sposób. Joanna Przetakiewicz pięćdziesiąt pięć litrów, choć nie stroni od wypowiedzi dotyczących swojego życia prywatnego, nigdy dotąd nie mówiła o zaręczynach. Teraz jednak zrobiła wyjątek. W rozmowie z Izabelą Janachowską wyznała, że to ona oświadczyła się Rinke Rooyensowi pięćdziesiąt trzy litry. I to w jakich okolicznościach. Joanna Przetakiewicz chętnie opowiada o swoim życiu prywatnym, w tym uczuciowym. Niedawno projektantka mody w rozmowie z Pudelkiem potwierdziła, że to ona rozbiła małżeństwo Jana Kulczyka. Jej obecnym mężem i wielką miłością jest Rinke Rooyens, z którym stanęła na ślubnym kobiercu we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Joanna Przetakiewicz chętnie opowiada o ich relacji, a nawet swoim ślubie, dotychczas jednak milczała na temat zaręczyn. Wyjawiła, że to ona oświadczyła się Rinke Rooyensowi. Opowiedziała także o okolicznościach, w jakich zdobyła się na ten krok. Joanna Przetakiewicz o zaręczynach z Rinke Rooyensem. Oświadczyła mu się w nietypowych okolicznościach. W piątek, szesnastego grudnia, w serwisie YouTube ukazał się wywiad Izabeli Janachowskiej z Joanną Przetakiewicz. Projektantka podczas rozmowy opowiadała o okolicznościach, w jakich poznała Rinke Rooyensa, a także o swoich poprzednich partnerach. Mówiła między innymi o związku z Janem Kulczykiem. Ja byłam po dwóch rozwodach, a po jednym ślubie. Byliśmy z Janem w związku pod prawem szwajcarskim, gdzie jesteś jakby w konkubinacie, który jest pod prawem administracyjnym szwajcarskim. W związku z tym musisz dostać rozwód, a nie musisz mieć ślubu, opowiadała Joanna Przetakiewicz. Projektantka wyznała, że u mężczyzn ceni między innymi ogarnianie oraz poczucie humoru. Następnie Joanna Przetakiewicz otworzyła się na temat historii swojej znajomości z Rinke Rooyensem oraz zaręczyn. Doszło do nich, gdy producent był ciężko chory. Rinke był bardzo chory, leżał w szpitalu i miał chemioterapię, radioterapię i zachorował na zapalenie płuc. W związku z tym to był taki moment, że wszyscy z nim byliśmy. On był w ogóle bez kontaktu, wspominała ten czas Joanna Przetakiewicz. Wiedziałam, że jest potrzebna jakaś nadludzka, metafizyczna siła, która go z tego podniesie.
Bardzo długo myślałam wtedy o tym, co mu powiedzieć i jak go pobudzić. I słuchaj, przyszłam do niego wieczorem, bo wyszłam i konsultowałam się ze wszystkimi, z kim tylko mogłam. Wróciłam do szpitala bardzo późno wieczorem, usiadłam u niego na łóżku i powiedziałam mu. Słuchaj, ty musisz wyzdrowieć, bo ja cię potrzebuję na drugą połowę życia i chcę wyjść za ciebie za mąż. Na pytanie Izy Janachowskiej, czy w ten sposób oświadczyła się Rinke Rooyensowi, Joanna Przetakiewicz odpowiedziała twierdząco. I on wstał i wyzdrowiał, wspominała. On po prostu wstał, a był nieprzytomny. Jego tata płakał wcześniej i mówił, słuchaj, on jest jak zatopiony ptak, już nic do niego nie dociera. Miłość ma wielką siłę.